Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj to będą znowu zdrapeczki, więc bez zbędnego gadania przechodzimy do filmu. Intro. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem ze zdrapkami. Dzisiaj wydałam piętnaście złotych. Zobaczymy, ile się zwróci. Jak widzicie, mamy zdrapkę jedną za pięć złotych, jedną za trzy. Mam trzy zdrapki po dwa złote, w tym dwie są zdrapki, które wyszły niedawno, są nowością. I jedna zdrapeczka za złotówkę. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do drapania i zaczniemy sobie od zdrapki za złotówkę. O co tutaj chodzi? Musimy zdrapać pole gry i znaleźć trzy takie same kwoty i wygrywamy tę kwotę. Także to jest czas na kasę, także drapiemy, słuchajcie. O, o, coś tutaj ciężko się drapie. I jeszcze taką ciekawostkę, e, powiem Wam, że tak, zdrapkę tą, siódemkę, e, nie, przepraszam, zdrapkę tą, te koty i szczęśliwe linie kupiłam w swojej szczęśliwej kolekturze, natomiast plaster miodu i siódemki kupiłam w innym miejscu, tak zobaczymy, które wygrane będą. No więc tutaj mamy złotówkę, dwa złote, pięć złotych, pięć złotych, także mamy szansę na wygranie pięć złotych lub na dwa złote. Mamy dwa razy po pięć i dwa razy po dwa złote, także no co, prosimy o piąteczkę jeszcze jedną, nie? No i mamy sto złotych, także zdrapka przegrana. Nic tutaj niestety nie wygraliśmy. Teraz przechodzimy do zdrapki Super siedem, którą ostatnio też drapałam. Musimy tutaj znaleźć siódemkę yy, i wygrywamy wtedy przypisaną do niej kwotę, ewentualnie czerwoną siódemkę i wtedy kwotę wygraną mnożymy razy dwa. Także szukamy. cztery złote, o Jezu, cztery, <laughs> czwóreczka. Mamy szóstkę, dziewiątkę, piątkę, trójkę, ósemkę i ostatnia szansa. O, zobaczcie, wygraliśmy. Przepraszam, ale w tle y, klumczy, znaczy ten, y, przepraszam, ale w tle jest y, telefon, słuchaj, także coś tam piszą. Także zobaczymy tutaj, zobaczymy, ile wygraliśmy. Dwa złote, słuchajcie. Czyli to jest akurat ta zdrapka z tej, y, z innej kolektury, to nie było z tej szczęśliwej. Szczęśliwa była ta za złotówkę i nie wygraliśmy. No dobra. I tutaj zwróciło nam się dwa złote. Zobaczmy, jakie inne były kwoty. No szkoda, że nie czerwona siódemka, ale wiecie, ważne, że coś tam Że coś wygraliśmy. Także dobra, odkładam na drugą kubkę, tam gdzie będą wygrane zdrapki. Teraz przechodzimy do tych nowych zdrapek. Teraz przechodzimy do tych y, zdrapek po dwa złote i to są, y, i to jest, słuchajcie, nowość. Upsi. <laughs> E, I to jest, słuchajcie, nowość. Y, czarny kot i biały kot. Więc zobaczymy, czy tutaj nam coś się poszczęści. Y, zacznijmy może od czarnego kota, bo niby czarny jest taki pechowym kotem. To co musimy zrobić? Musimy po prostu znaleźć e, wygrywające liczby w naszych liczbach. No i tyle. I wygrane sumują się, więc zacznijmy może od wygrywających liczb. Mamy piętnaście i czterdzieści, więc teraz szukamy tych liczb w naszych liczbach. czterdzieści dwa. Boże, już tak mówię, <laughs> Boże, wygraliśmy! A to czterdzieści dwa jest. Dobra, szukamy dalej. czterdzieści cztery i to było do wygrania tysiąc złotych. A możemy wygrać aż czterdzieści cztery tysiące. Zobaczymy dalej. dwadzieścia cztery i to mogliśmy wygrać pięć złotych. jedenaście i mogliśmy wygrać pięćdziesiąt złotych. trzydzieści i do wygrania, była, do wygrania były dwa złote. dwadzieścia pięć i piąteczka. osiemnaście i czterdzieści cztery tysiące. Kurczę! Co byście zrobili, jakbyście wygrali właśnie taką wielką kwotę, czterdzieści cztery tysiące na przykład? No, nie wiem, słuchajcie, co bym zrobiła. Pewno bym musiała bardzo długo pomyśleć. No i co? No i zdrapka jest nieszczęśliwa. To jest z tej właśnie mojej szczęśliwej niby kolektury, nie? Druga zdrapka i niewygrana, więc odkładamy na kubkę przegranych. I bierzemy kolejną zdrapkę, tym razem białego kota. No i to jest to samo, tylko że po prostu inny kot. E, zaczynamy od wygrywających liczby. czterdzieści pięć i dwadzieścia osiem. trzynaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. O, jak było blisko i byśmy wygrali tysiąc złotych. O, by się wyjechało na jakieś wakacje, co? trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści, dwadzieścia jeden, jedenaście. No nie, znowu, znowu przegrana. Znowu moja kolektura szczęśliwa już nie jest taka szczęśliwa. Dobra, te szczęśliwe linie zostawimy sobie na koniec i przechodzimy teraz do najdroższej zdrapki z tego e, dzisiejszego zdrapingu. Jest to, słuchajcie, plaster miodu. Co musimy znaleźć, co możemy, co musimy zrobić w tej grze, w tym, w tej zdrapce? Po prostu tak, jeżeli w danej grze znajdziesz trzy identyczne symbole, wygrywasz kwotę przypisaną do, do tej gry, a w bonusie musimy znaleźć pszczółkę, pszczółkę i wygrywamy dwadzieścia pięć złotych. Także zaczynamy. Gra numer jeden. Musimy znaleźć trzy takie same symbole.
Plaster miodu. No już tutaj widzę, że przegramy, bo mamy skrzynkę i safe. Dalej mamy portfel, złoto, korona i plik. Dalej złoto, drzewo, plik, złoto i safe. No i przegrana kolejna. Czwarta gra. Portfel, gwiazdka, portfel. Jeszcze raz portfel i wygrywamy, słuchajcie. Możemy tutaj wygrać dwieście tysięcy. Plaster, drzewko i moneta. No niestety. Kolejna gra. Kwiaty, plik, kwiaty, moneta i bank. Kolejna gra. Ul, podkowa, skrzynia i kwiaty. Jaka po prostu, ja nie wiem. I to jest z tej y, innej kolektury, nie? Koniczynka, czy przyniesie nam szczęście? No nie przyniesie. Tęcza i podkowa. No ale został nam bonus. Czy w bonusie mamy pszczołę? Mamy jabłko. No nic. Kolejna zdrapka przegrana. Znowu wygramy tylko dwa złote. Ostatnio na w poprzednim odcinku wygraliśmy tylko trzy złote, także... No dobra, ostatnia zdrapka. Ja tutaj sobie zmienię, a w ogóle to drapaliśmy piątką, ale teraz sobie zmienię na pięciogroszówkę, bo tu potrzebujemy mniejsze, mniejsze, mniejszą monetę. I szczęśliwe linie, powiem wam, że uwielbiam takie zdrapki, wszystkie te szczęśliwe linie, jakieś owocowe eksplozje, jakieś krzyżówki, to są po prostu moje ulubione. O co tu chodzi w tych szczęśliwych liniach? Okej, kochani, <laughs> musiałam przerwać chwilkę. Wracam, bo y, moja córka się obudziła, także no, nie wytrzymała tej chwili. <laughs> Dobra, a co musimy zrobić w tej zdrapce? Y, Odkryj pole, twoje symbole i każdy z dwudziestu dwóch symboli zdrap w liniach z przypisaną wygraną. Skompletowanie wszystkich symboli w jednej linii oznacza przypisaną wygraną pod polem wygrana. Wygrane sumują się i mamy dwanaście szans na wygraną i możemy wygrać trzydzieści razy po trzydzieści sześć tysięcy. No zobaczymy. Powiem wam, że jeżeli chodzi o tą zdrapkę, to e, czasami w niej wygrywam. Także zobaczymy. Mamy tęczę i szukamy tęczy. Jeżeli chodzi o zdrapki, to one będą się pojawiać e, co tydzień w każdą sobotę o godzinie dziewiątej rano. Także jeżeli chcecie nie przegapić e, żadnego odcinka, to musicie oczywiście subskrybować mój kanał, który teraz tutaj się napisze, pojawi się wielki napis subskrybuj. Także klikajcie w niego, subskrybujcie e, mój kanał.
Aby być na bieżąco ze zdrapeczkami. Teraz szukamy dzwona. I teraz zrobimy tak. Ile będzie łapek w górę pod tym filmem, to za tyle kupuję zdrapki, więc no, dawajcie czadu. Kolejny symbol. To pomarańcza. Powiem wam, że mnie zaskoczyliście konkretnie, jeżeli chodzi o wyświetlenia pod ostatnim filmem ze zdrapką. Nie spodziewałam się takiego fajnego odzewu. Za to wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną najdłużej. Cytryna. A we wtorki będą się pojawiały takie normalne filmy, czyli jakieś tam projekty denko, ulubieńców, jakieś takie kosmetyczne rzeczy. Także to. Przepraszam wam bardzo, że tak dzisiaj kurczę tak jakoś e, ciągle jakieś tam cięcia są, ale po prostu no tutaj mi marudzi moje maleństwo tak bardzo, że nie wiem, o co to chodzi. Szukamy cytryny. Czy jeszcze mam jakąś gdzieś cytrynę? Nie. Także tak jak wam mówiłam, we wtorki będą się pojawiały normalne filmy na moim kanale, a w sobotę będą się pojawiały zdrapki. Co sobota zdrapka o godzinie dziewiątej. Szukamy podkowy, ale podkowy nie widzę. Ileś teraz będzie pod tym filmem, tyle ile łapek w górę. Za tyle kupuję zdrapki. I oczywiście teraz szukamy złota. I oczywiście możecie pisać mi w komentarzach, jakie mam e, teraz zdrapki zdrapać. E, bo powiem wam, że dużo zdrapek wyszło nowych. Teraz szukamy gwiazdki. Ale powiem wam, że teraz jest bardzo, bardzo mało zdrapek za diament, e, za złotówkę czy za dwa złote, więc to jest za pięć i za dziesięć. Nie mieliśmy gwiazdki, teraz szukamy śliwkę. No i napiszcie mi, jakie zdrapki są dla was szczęśliwe. Takie, wiecie, że na przykład kupicie i wygrywacie. No i czy macie takie właśnie szczęśliwe kolektury. Wiecie, szczęśliwe, nie? <laughs> Kości. To jest nasza ostatnia zdrapka. Także mam nadzieję, że chociaż jeszcze w niej coś wygramy. Oby. Bo powiem wam, że ja z wygranych zdrapek w ogóle nie kupuję nowe zdrapki, tylko sobie tę całą wygraną, co wygram w zdrapce, odkładam na wakacje, słuchajcie. Dobra, banana szukaliśmy, banana mieliśmy tylko raz, szukamy. Teraz szukamy, słuchajcie, gruszki. No i nie ma gruszki niestety. Garnek. Jest garnek tutaj na dole. Tylko jeden. O, patrzcie, była gwiazdka. Pewnie tam piszecie, że jestem ślepa. No, trochę dalej patrzę, więc <laughs> mogę nie dowidzieć. E, pomarańcza też była? O Boże. Naprawdę jestem, słuchajcie, jakaś ślepa. No dobra.
Chyba to wszystko, nie? Dobra, szukamy dalej. Truskawka, tak, tu widzicie moją łapkę właśnie mojej córki, która tutaj mi przeszkadza troszkę, no ale trudno. Taki przeszkadzaj może też być. Truskawka, nie mamy truskawki, a ja zawsze nagrywam to, jak jestem sama w domu, albo jak chłopak gdzieś wyjdzie, jest zajęty, więc no... Nie mam z kim jej zostawić. Słońce mamy tu i słońce tu, więc no przeszkadza nam w filmie, ale mam nadzieję, że... Przepraszam was serdecznie. Ojejciu, broi mi broi dzisiaj słońce. Szukamy. Już chyba nie ma słońca. Chyba nie ma już słoneczka. Także szukamy kolejny symbol. Jest to winogrono. Winogrono, winogrono, winogrona. Nie ma winogrona. Kolejna to sakwa. Sakwa. Tutaj mamy jedną sakwę. No i tylko jedną niestety mamy, tak? Bo brakuje nam jabłka, klucza, ananasa. Także co, no poprosimy jeszcze jakąś wygraną. Zdrapki, diament. Diament jeden. O, mamy! Zobaczcie, mamy jedną linię tutaj. Więc na końcu sobie zdrapiemy, ile tutaj wygraliśmy. Ale fajnie, ale fajnie, więc nie tylko w jednej zdrapce wygraliśmy, tylko teraz w dwóch. Zobaczymy ile, pewnie trzy złote, no ale trudno. Kwiatek. Szukamy dalej, może coś jeszcze będzie. Kwiatek. I jeszcze jeden kwiatek. Jeszcze kolejny symbol. Krab. Mamy krabika. I to wszystko. Biedronka. Na biedronki nie mamy. Jeszcze mamy serduszko. Serduszko mamy tutaj. No i poproszę trefl i będę miała dwa wygrane, dwie wygrane. No ale pewnie już nic z tego nie będzie. No i korona. Oj, nie lubimy korony teraz, nie? No i korona nam nic nie dała i bardzo dobrze. <laughs> No dobra, więc mamy jedną wygraną. Tutaj mamy w jednej linii diament, słońce, złoto i kości. Teraz jeszcze zobaczę, czy na pewno nam się zgadza. Diament mamy, słońce mamy, złoto mamy i kości też mamy. No dobra, to ile wygraliśmy? trzy złote. No ale spoko. Więc podsumowując, wydaliśmy piętnaście złotych, a wygraliśmy pięć. Nie jest źle, mogło być gorzej, ale nie jest źle. Także pamiętajcie, teraz ile łapek w górę, tyle, za tyle kupuję zdrapki. Także pamiętajcie, aby oczywiście mój kanał e, subskrybować, dawać łapki w górę i oczywiście komentować, a my widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Bye!